Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Kolejne 15 zadanie z matury próbnej z CKE z kwietnia 2020 roku. <coughs> Oczywiście z poziomu podstawowego. Zadanie 15, mamy zadanie z planimetrii, no i zadanie jest następujące. W trójkącie ABC punkt D leży na boku BC, jak najbardziej, a punkt E leży na boku AC, jak najbardziej. Odcinek DE jest równoległy do boku AC, co jest dość istotną informacją, że ten odcinek DE jest równoległy do boku AB. Bo wynika, a ponadto AE równa się DE równa się 4 i do tego jeszcze wiemy, że AB to jest 6 i mamy policzyć długość odcinka CE. Tą długość tego odcinka możemy sobie od razu zaznaczyć, że to oczywiście będzie odcinek odtąd dotąd. Nazwiemy go sobie X, ok? Bo jego będziemy szukać. I teraz dlaczego ten odcinek DE jest równoległy do boku AB jest taki istotny? Istotny jest dlatego, że jeżeli te dwie proste są równoległe, to ten kąt, który mamy tu, jest równy temu kątowi. Natomiast ten kąt, który mamy tu, nazwijmy go sobie beta, bo jest przy kącie B, jest równy temu kątowi. No tylko po co nam to? No po to nam to, że teraz można stwierdzić, że trójkąt ABC, czyli ten, ja go tu sobie jeszcze ładnie pozaznaczam, jest podobny do trójkąta EDC, czyli do trójkąta A jeżeli one są podobne, to możemy sobie ułożyć, myślę, że dość proste równanie, oczywiście z proporcji, czyli otrzymujemy. No weźmiemy sobie bok z tego, czyli tutaj ta lewy bok, czyli x przez 4, przez 4, a może nie kolorkiem. Tak, czyli mam naszego bok po lewej przez poziomą krechę, równa się cały bok po lewej, czyli x plus 4 przez podstawę, czyli też przez poziomą krechę, tak? No bo jest lewy bok do poziomego, lewy bok do poziomego. Można było to zrobić prawy bok do poziomego, prawy do poziomego, ale oczywiście nie mamy tutaj prawych boków, tak? To mamy te. No i wystarczy wymnożyć na krzyż. X razy 6 to jest 6x, 4 razy x to są 4x, 4 razy 4 to jest 16. Odejmiemy sobie 4x, więc 2x to jest 16 i jeżeli podzielimy sobie to oczywiście przez 2, więc x równa się 8 i mamy odpowiedź. I już. Jak macie jakieś pytania, śmiało piszcie je w komentarzach, a ja zmykam do zadania numer 16. Cześć.